My, nauczyciele ze społeczności Superbelfrzy RP oraz nauczyciele laureaci konkursu Nauczyciel Roku,
zwracamy się z apelem do Ministra Edukacji Narodowej
o jak najszybsze podjęcie decyzji dotyczącej odwołania lub przełożenia terminów egzaminów dla ósmoklasistów, egzaminów maturalnych oraz egzaminów zawodowych.
W obecnej bezprecedensowej sytuacji, w której szczególnie ważny jest dobrostan psychiczny uczniów,
trzeba zrobić wszystko, żeby obniżyć ich poziom stresu, który długofalowo wpływa także na obniżenie odporności organizmu.
Apelujemy o to, aby decyzja dotycząca tych egzaminów dotarła do uczniów jak najszybciej, jeszcze przed świętami Wielkiej Nocy.
Abyśmy wszyscy jako społeczeństwo mogli się skupić na walce z pandemią koronawirusa.
W swoim apelu dołączamy do petycji ponad 40 tysięcy polskich maturzystów, których głos nie może pozostać nieusłyszany.